Witam serdecznie. Skoro tutaj trafiłeś, to prawdopodobnie potrzebujesz jakiegoś fajnego licznika subów do swojego streama, do odcinków przy użyciu O B S a, takiego na przykład jak ten tutaj. Już taki poradnik robiłem kiedyś odnośnie licznika, przy czym dostawałem od was często komentarze, że coś z nim nie działa, że są problemy. I fakt, były z nim problemy i nadal są z nim problemy, dlatego też między innymi robię nowy poradnik, bo ten stary opierał się na stronie Axatmetal, która jak widać w tym momencie nie pokazuje żadnych yy, subskrypcji, nawet jak swój kanał tutaj wyszukam, w ogóle zero jakiegokolwiek działania i cały czas z tą stroną był problem. Yy, często właśnie ten licznik się zerował i no i nie działa to jak powinno, tak? Więc yy, jeśli korzystałeś z mojego wcześniejszego poradnika, właśnie opartego na tej stronie, to możesz tutaj zakończyć oglądanie, przejść po prostu do opisu, yy, tam masz link do strony i C S S odpowiedniego, który zadziała tak już w poprzednim poradniku właśnie opartym na Axatmetal, bo dokładnie działa to tak samo, tylko korzysta z innej strony. Jeśli jesteś jednak nowy, no to myślę, że coś tutaj e, ciekawego się nam uda e, zrobić, jakiś taki, taki fajny licznik. Tak widzicie, że mam dwa O B S-y odpalone, ale to jednym nagrywam, drugim pokazuję, tak no. E, jak, także zobaczycie tutaj, jak zrobić taki, taki licznik, który jest bez tła, e, z własną czcionką, własnym kolorem, cieniem. Zapraszam. No to zacznijmy taki licznik robić. Myślę, że najlepiej będzie zacząć od stworzenia sceny po prostu. Nazwę sobie to jakiś licznik subajków. Niech sobie będzie. Nowa scena. Do sceny dorzucę sobie po prostu jakąś grę. Akurat mam Minecrafta w tle odpalonego, więc tutaj otworzymy sobie Minecrafta, żeby było na czym nasz licznik robić. Minecraft jest. Powiększam na cały ekran. Nie mam całego ekranu z tego względu, że sam Minecraft nie jest odpalony na full screenie, tylko w oknie, przez to jest trochę mniejszy. I teraz co nas interesuje? Interesuje nas e, strona, z której będziemy korzystać. Jest to dokładniej Live Counts. Macie oczywiście linka w opisie. E, jeśli wchodzicie na nią, to się odpala coś takiego. live counts kropka org, e, łamane na licznik subskrypcji. E, w to sobie wchodzicie. Standardowo tutaj mam, widzę Blowka, ale no my jesteśmy lepszymi streamerami niż Blowek, więc zrobimy sobie swój własny licznik, dlatego tutaj wpisujecie swój własny nick z YouTube'a. Enter.
No i jest, jest nasza liczba subskrypcji. Tutaj się automatycznie zmienił też w przeglądarce link do bezpośrednio do naszego kanału i to sobie kopiujemy. To kopiujemy, zaznaczamy całość, kopiuj, ewentualnie kontrol A i kontrol C. Polecam się nauczyć skrótów klawiszowych, to się bardzo, bardzo przydaje. No i przechodzimy do naszego O B S-a. I w naszym O B S-ie, w źródle obrazu, klikamy plus i wybieramy przeglądarka. I tworzymy nową scenę. Niech to będą jakieś subiki. Tworzymy nową scenę, subiki. I teraz tutaj w adresie U R L albo zaznaczacie ręcznie i prawym klawiszem paste, albo kontrol A, kontrol V, skróty klawiszowe. Reszty nie ruszacie na razie, wrzucacie to. Jest strona cała skopiowana, tylko że jest na niej tło widoczne, a to nas trochę nie interesuje. Więc teraz przechodzicie do opisu tego filmu, gdzie macie C S S. C S S, czyli styl tak zwany używany przy tworzeniu stron internetowych, które mówią stronie internetowej, jak ma wyglądać. A to, co tutaj mamy, to jest właśnie strona internetowa. Przy czym strona internetowa ma swój styl, a O B S ma możliwość ustawienia swojego i nadpisuje jakby to, co, co mówi strona. Czyli strona mówi swoje, ale O B S mówi nie, my chcemy tak. I jak to zrobić? Kopiujecie to z opisu, prawym klawiszem tutaj na subiki, właściwości i teraz tutaj macie takie okienko jak własny C S S. To, co jest tutaj, zaznaczacie, usuwacie, to nas nie interesuje. Wklejacie to, co jest w opisie, czyli od momentu H T M L do tego nawiasu zamykającego. To jest ważne, żeby ten nawias zamykający go nie pominąć. Klikacie OK. Licznik się wam przeładowuje i jak widać tła już nie ma. Już tła nie ma, ale no co z całą tą pozostałością? Tą całą pozostałość trzeba po prostu przyciąć. W O B S-ie przycina się to w ten sposób, że klikacie lewy alt i lewym klawiszem myszki przesuwacie. Wtedy się wam robi taka zielona ramka. Jeśli jest pełne okno, to jest czerwona ramka, a jeśli przycinacie, to jest ramka zielona. I po prostu odcinacie zbędną zawartość. Czyli przycinacie sobie tak. Właściwie to by wystarczyło, ale trochę jeszcze boki przytnę. Można sobie więcej zapasu zostawić, jeśli na przykład by się wam miało zmienić w tym momencie na dodatkową liczbę, no to już macie zapas. I właściwie W tym momencie już macie przezroczysty licznik gotowy. Macie przezroczysty licznik gotowy i, i właściwie mógłby się ten poradnik tutaj zakończyć, ale jak pewnie zauważyliście, w tej scenie mam ten licznik w żółtym kolorze, jakimś zielonym cieniem, a tutaj taki standardowy z białym tekstem, czarnym cieniem. I to jest właśnie kolejny element stylu, kolejny element C S S. Jeśli wam w tym momencie wystarczy taki licznik, no to zostawiacie tak, ciąg dalszy poradnika was nie interesuje. Jeśli jednak chcecie trochę pokombinować, to zapraszam dalej. Jak pokombinować, jak tutaj pozmieniać yy, te elementy? Prawym klawiszem właściwości, yy, tu sobie powiększamy, żeby dobrze widzieć yy, tego C S S-a naszego. Co nas interesuje? Yy, do tego momentu nic, bo to jest tylko i wyłącznie usuwanie tła. To jest po prostu usuwanie tła w C S S-ie. To nas nie interesuje. Zaczyna nas interesować, to psiknięcie to było u mnie, odświeżacz. <laughs> Zaczyna nas interesować od tego momentu. Właściwie ten, ten fragment nas zaczyna interesować. Font family. Tutaj jest określenie czcionki. W cudzysłowie mam podaną czcionkę, która znajduje się u mnie na komputerze. Bodajże Windows i Fonts, chyba tam są czcionki, jak dobrze pamiętam. Musicie podać dokładną nazwę tej czcionki, także musicie sobie to tam wyszukać, jak ona się nazywa. Tu ją podajecie. A te kolejne, które są podane po przecinkach, to są czcionki tak, takie jakby awaryjne. Czyli jeśli komputer nie jest w stanie wam załadować czcionki tej Trebuchet M S, to będzie ładował Helvetikę. Jeśli Helvetica nie zadziała, to sans-serif. To są czcionki, które są standardowo w systemie i też standardowo używane w, tak jakby w stronach internetowych, czy, czy to są takie czcionki bezpieczne, które zawsze powinny działać. A, a no tutaj sobie ustalacie tą swoją własną czcionkę yy, i własny wygląd, tak? Kolejna rzecz, która nas interesuje, to jest background color, czyli tło yy, naszego licznika, yy, tak jakby. Znaczy nie tak jakby, tylko tło. I jest ono podawane w formacie R G B A. R G B, czyli red, green, blue. To są poszczególne kolory. I A to jest alfa, czyli przezroczystość. Kolory R G B podajemy tutaj w tym przypadku w liczbach od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. dwieście pięćdziesiąt pięć to jest tak jakby pełna moc koloru, zero to jest zero tego koloru dodawanego. W ten sposób się robi kolory R G B. Myślę, że gdzieś na internecie spokojnie znajdziecie jakieś Generatory tych kolorów, coś takiego w ten sposób. Więc weźmy sobie przykładowo taki lekko czerwony, czyli sto. Bo do dwieście pięćdziesiąt pięć jest możliwość, zrobimy sobie lekko czerwony. I kanał alfa jest od zera do jeden, gdzie zero to jest pełna przezroczystość, jeden to jest zero, to, to jest w ogóle nieprzezroczysty, yy, nieprzezroczysty kolor. Powiedzmy, że chcemy sobie troszkę przezroczysty zrobić, więc tutaj zero kropka pięć, kropka, nie przecinek. To jest bardzo ważne. I to będzie tylko tak w połowie przezroczyste. Klikamy OK. No i jak widać, zrobiło się nam takie lekko czerwone, lekko przezroczyste tło. Tu jeszcze trochę przytnę, bo widać jeszcze resztkę strony yy, z licznika, więc to jeszcze bardziej przytnę. Tu troszeczkę jeszcze powiedzmy przytnę i taki już macie ładne tło, gdzieś tam lekko czerwone. Już to zaczyna fajnie wyglądać. Ciąg dalszy. Ciąg dalszy C S S-a. Kolejnym elementem, który tutaj mamy, to jest tutaj kolor H F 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 F, dużo F-ów. To jest kolor naszej czcionki, tym razem w systemie szesnastkowym, tak zwany heksadecymalny. Tutaj jest R kolor, czyli czerwony. Tutaj G, czyli green i zielony. No i, i niebieski. Oczywiście jeśli są, o, tu jest, tu się podaje od zera do F. System szesnastkowy, myślę, że ktoś tam zainteresowany będzie, to, to sobie znajdzie, jak działa system szesnastkowy. Ewentualnie też można jakimś generatorem tutaj kolor wpisać. Ważne, żeby ten hash był na początku przy, przy kolorze szesnastkowym. zero to jest y, brak koloru danego, F to jest max, a właściwie F F i zero zero, bo to jest podobnie jak tutaj, to jest też od zera do dwieście pięćdziesiąt sześć, tylko w trybie szesnastkowym. Y, mamy tutaj wszystko na max, więc powiedzmy zrobimy sobie tą czcionkę zieloną. Czyli tutaj zero zero, nas nie interesuje nic, tutaj zrobimy też zero zero. Mamy zielony, sam zielony kolor. Klikamy OK. No i jest czcionka w kolorze zielonym. I jeszcze został cień. Więc przechodzimy teraz do właściwości cienia. I tutaj, tu się znajduje wszystko odnośnie cienia. Text shadow. Yy, przesunięcie tego cienia, yy, bodajże chyba najpierw w prawo, potem yy, w dół. Zaraz to sprawdzimy. Yy, tak, najpierw w prawo, potem w dół i potem chyba jest wielkość tego cienia. No w tym momencie w prawo nie mam przesunięcia, zero zrobiłem.
No ale mi tam się na tym siedem siedem podoba, więc zostawmy to siedem siedem. No i tutaj mamy kolor cienia. To samo co w przypadku koloru czcionki, czyli też szesnastkowo od zera do F podajemy sobie kolor, też można do generatorem. Powiedzmy tak, mamy czerwone tło, mamy zielony, zieloną czcionkę, to zrobimy teraz niebieski cień. Jak już robić tęczę, to, to robić tęczę. Robimy cień. Nie wiem, czy wielkość liter tutaj ma znaczenie akurat w tym przypadku, ale dla pewności ja wolę tutaj z dużych liter sobie pisać. Niektóre strony wiem, że, że są wyczulone na to, także nie wiem, jak tutaj nie testowałem. Zresztą zaraz przetestujemy. No w sumie już przetestujemy. Zrobimy z małych. Zobaczymy, czy zadziała, czy będzie niebieski cień. Działa i z małych liter elegancko. No i mamy nasze Żygam tęczą, elegancki licznik subskrypcji, psychodeliczny, na czerwonym tle z zieloną czcionką i niebieskim cieniem. E... I to chyba właściwie tyle. Tak pokrótce objaśniłem, jak to działa. Mam nadzieję, że taki poradnik się wam przydał, że, że skorzystaliście z tego. Jeśli tak, to dajcie tam jakąś łapeczkę w górę. Dajcie znać, że, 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 że jest ok. Ewentualnie, jeśli macie jakieś problemy, znowuż coś nie będzie działało, no to napiszcie w komentarzu. Ja staram się, staram się odpowiadać i pomagać na tylko na, na tyle, na ile potrafię z działaniem takich liczników, bo, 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 bo wiem, że właśnie z tym Maxamitalem wcześniejszym też były problemy, często się pojawiały pytania co i jak, więc no starałem się udzielić odpowiedzi, ewentualnie jak coś nie działało, to poprawić i było chyba dobrze, więc mam nadzieję, że tym razem tak będzie. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że poradnik się przyda i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie.